Po 16 godzinach w trasie, kilku przerw na siku czy kupę dla Belli i wyciągnięcie jej kleszcza oraz na przykład na zjedzenie kanapki. Po nocy w Skradin i szybkim śniadaniu w Skradin, podczas którego dowiedzieliśmy się, że wiatr jest tak szybki i mocny i silny, że no cóż, trzeba się pośpieszyć, bo odwołują promy. I w końcu po pierwszym rejsie Belli dotarliśmy do naszej kochanej Stiniwy. Lecimy na zadanie specjalne wyznaczone nam przez mamę, czyli musimy jechać na drugi koniec. Sorki. Musimy jechać na drugi koniec wyspy, żeby wybrać kafelki do nowego domku. No co? Jak trzęsie, Bella, co? No i tak to mniej więcej wygląda. Zatrzymaliśmy się na widoczku i marzy mi się tu odpalić drona, ale trochę się boję. Ale nie wieje, tylko tu nie ma takiej płaskiej. Dobra, jakoś go odpalimy, zobaczymy. Pierwsze zdjęcie zrobione, tak? Nie, czy nagrywa teraz się?
Dawaj go na wierch wysoko.
Dobra, jesteśmy na miejscu, lecimy wybierać kafelki. To jest specjalne nagranie dla mamy. Mamo, zgódź się na to i będzie gitara.
A ty tam jeszcze jesteś, czy wyście już pojechali?
Już jadymy, a co?
Przede wszystkim ile jest tam metrów, żeś to miał zliczyć.
Dzisiaj mam dopiero garaż rozpierdalać z ekipą.
Dobra, to my tu może w poniedziałek przyjdziemy. Zadanie może nie do końca udane, pomyślnie, ja nie wiem, jakby mama nadal mówi, że jej się to nie podoba. Co się stanie, to tylko ona wie. Także skoro my już i tak czy siak jesteśmy na końcu wyspy, w sensie na drugim końcu, to jedziemy do Korczuli na lody. Na pocieszenie. Mamie się nie podoba to, nam się podoba to, mama uważa tamto, nie wiemy, czy mamy wszystko. Ja nie wiem, ja już mam dość, ja idę na lody. Pieski! No i jesteśmy. Pierwszy oczywiście siku z Bellą i idziemy na miasto. Yummy. Reszta dla ciebie. Obiad zjedzony, lody zaliczone, to możemy wracać do Vela Luki. Tylko po drodze tata chce jeszcze mnie zabrać na jeden punkcik widokowy, na Korczulę, żeby ją całą zobaczyć. W sensie miasto, nie wyspę. <laughs> Tada! Widok na Korčulę. Dobra, żeby nie było, że jestem darmozjadem, obiecałam mamie, że ogarnę tą kuchnię, którą widzicie za mną. Znaczy teoretycznie już pomijając fakt, że i tak ją muszę ogarnąć, bo my tutaj z tatą narobiliśmy trochę syfu, to mimo wszystko tu są rzeczy typu mamy dzbanek z filtrem, jest drugi dzbanek z filtrem. Tu na przykład tata ma pierdyliard przypraw, wszystkie jakieś pomieszane. Jest 22. Akurat teraz stwierdziłam, że to będę robić. Życzcie mi powodzenia. Nie wiem, za co mam się zabrać. Im więcej rzeczy wyciągam, im więcej rzeczy tu odkrywam, <laughs> tym trochę bardziej załamuję. Próbuję tu układać na nowo jakieś rzeczy. Ja lubię na przykład opisywać i dawać tego, no nie wiem, tata mi dał taśmę. <laughs> Piszę to na taśmie. No, także próbuję to wszystko tutaj ogarniać. Czy ja mówiłam, że tata już śpi? Mój tata ma bzika na punkcie przypraw. Ja nie wiem, on coś robi i mówi, że no i on tylko tyle zrobi i to potem schodzi jak szalone. Dlatego kupuje dużo. No, ale ma tutaj boks na przyprawy. Czemu to wszystko tu nie jest? Już myślałam, że ogarnęłam wszystkie, a tu znalazłam kolejne. Jestem po sortowaniu herbaty. No lepiej to wygląda. To jest 23:42. Teoretycznie jeszcze nie skończyłam, ale rzeczy, które teraz bym miała robić, to takie należące do tych głośnych. No nie chcę obudzić taty, no bo bez sensu. Ogarnęłam, zrobiłam taki clear trochę <laughs> i jutro dokończę. Także widzimy się jutro. No więc zapomniałam wam rano nagrać, jak ogarniam dalej kuchnię. No już jest ogarnięta. W sensie może nie wygląda, no my nadal z niej korzystamy, ale po prostu w szafkach jest już gitara. W tej też, Boże, tu był Armagedon. I trochę nadal jest Armagedon, ale mama mi nie pozwala pozbyć się paru rzeczy, więc i tak tam muszą być. Czas się ogarnąć. A muszę się ogarnąć dlatego, bo moja znajoma zaprosiła nas na bierzmowanie. W sensie moja znajoma, ona jest moją znajomą w sumie dlatego, że jej rodzice są znajomymi moich rodziców. Jakby wiecie, poznaliśmy się przez... Tak właśnie, <laughs> wiecie o co chodzi. Przy okazji akurat tak pykło, że my tu jesteśmy z tatą i zaprosiła nas na właśnie bierzmowanie w kościółku tutaj w Vela Luce, a potem na kolację w restauracji. Dobra, zrobimy to tak, uwaga.
Bo! I gotowe. No to teraz muszę się iść ubrać i dobrze się składa, bo akurat wzięłam chyba jedną sukienkę na ten wyjazd. Jest mały szkopuł. A w zasadzie to dwa. Pierwsze, muszę mieć coś na to, jakby ja zapomniałam, że ona jest taka otwarta. No i nie mam butów, mogę iść w takich laczach. Moja mama ma tu drugą szafę. Albo pójdę w takiej. W sumie obie mamy taką samą. Dobra, jednak padło na dżinsy i body. Nie jest to jakoś super dobry outfit na czyjeś bierzmowanie. No, nie wiedziałam, <laughs> że idę na bierzmowanie. Co ty robisz na stoliku? Na ten stolik weszła. Ja nie wiem, jak ona to zrobiła. Właśnie ją wyprowadzam ostatni raz, bo niestety ten mały słodziak, który właśnie próbuje wejść do basenu, nie jedzie z nami. No bo jednak do kościoła ja raczej nie wezmę. <laughs> Gdzie idziesz? I wrócisz stamtąd? No, wrócisz. Dobra, chodź. Także Bellę jeszcze wyprowadzam ostatni raz, ale ona na spokojnie sobie jest w stanie zostać sama ze sobą przez jakieś 4-6 godzin, więc tu raczej nie będzie z tym problemu. Wróciliśmy. Nie wiem jak u was, ale u mnie bierzmowanie tak nie wyglądało. <laughs> Jakby u mnie była kolacja ze świadkową i rodzicami chrzestnymi. Tutaj był tort, to była kolacja i szło się na kluby. Ja już idę. Dobranocki. Widzimy się jutro. Dobra, Bella, przyszedł czas sprawdzić twoje pływackie umiejętności. Mamy smaczki, mamy basen. Co może pójść źle? Już tu bywałaś na tym pierwszym stopniu. Chodź. Chodź. Nie chcę cię tak zmuszać od razu. No masz. Super! Dobra. No tam dalej i tam dalej już jest niżej. Ale zimno! O kurde! Niby 20 stopni, ale to chyba nie jest zbyt dużo. Super! Ty mnie chyba znienawidzisz. Chodź, kochanie! A, nie zniechęciłaś się tak łatwo. Fajnie, to próbujemy jeszcze raz. Pięknie! Ja myślałam, że ty będziesz kochać wodę. Bo ponoć pudle kochają wodę. Ale może nie Bella. Chodź. Chodź. Dobra, bo będzie zimno. Już cię więcej nie zmuszać nie będę, dobra? Jutro spróbujemy w morzu. Proszę, bądź dzielną dziewczynką. Czy to był sukces? Nie. <laughs> Ale czy spróbujemy jeszcze raz? Prawdopodobnie. Może do morza się bardziej przekona. To jest nasz ostatni dzień tutaj, a my z Bellą jeszcze ani razu nie byłyśmy na plaży. Ja nawet stóp nie zamoczyłam w morzu. Jakby tak nie może być, także już to idziemy naprawić. <laughs> Tata się z nią żegna. Także tata dał mi się przejechać jeepem i jedziemy to z Bellą naprawić, nie Bella? A Bella już tam burczy na kogoś. Bella, jadymy się wychillować na plaża! No i dotarłyśmy. Nie będę udawać, było trochę stresu, jakby ja pierwszy raz jechałam tym samochodem. Z drugiej strony to w sumie podziwiam tatę za zaufanie, <laughs> że mi go dał i nie oczekiwał żadnej jazdy próbnej. <laughs> Tak czy siak, jesteśmy na miejscu i myślę, że trochę tego stresiku było warto. Zaraz wam pokażę dlaczego. To będzie pierwsze wejście. O, zimne. Do morza w tym roku. <laughs> Ojeju. No chodź, kochanie. Chodź. Bella, my tu miałyśmy próbować wchodzić z tobą do morza. A siku robisz. Nice. <laughs> Chodź. Ojejku. Chodź, masz. Chodź, chodź. Bella chyba nie będzie psem, który kocha wodę. Albo to się zmieni. Może po prostu potrzebuje więcej czasu. Oczywiście wzięłam przekąski. Oblaty dla mnie. Dla Belli jakieś psie. Obrót. No pięknie. Łapa. Super. Leżeć. Leżeć. Super. Dobra, koniec już tego plażowania. Ja się wyleżałam. To mi wystarczy. Belli chyba też. Sobie tu za mną chilluje. Na koniec zabieram was jeszcze na widoczki. Mam nadzieję, że będą tego warte. Nie wiem, co ja gadam w ogóle, ale mam taki dziwny vibe. No i moi drodzy, witamy na Humie. Myślę, że tymi ładnymi widoczkami możemy zakończyć tego vloga.